Ja, król świata, kończyłem 2 dni temu kazanie. Umęczony i ukrzyżowany dla was, dla waszego zbawienia, chcę zostać uroczyście obwołany królem. Uroczyście obwołany. Bo wam coś powie, radosną wiadomość. Pan Jezus jest już królem Polski. Posłuchajcie myślenia. Dlatego On chce tylko być uroczyście obwołany. 2 dni temu dał znak. Przekaż to księdzu, moja córko, że Polska, obierając królową moją matkę, dokonała już obrania mnie swym królem. To było w 1656. Intronizacja Matki Bożej na królową Polski. Na króla. Uczyniła to Polska jednak nieświadomie. Dlatego potrzebna jest intronizacja narodowa. Z tego właśnie powodu największe pretensje zgłaszam właśnie do tronu Polski. Kapujecie? Skoro dokonano wyboru Matki Bożej na Królową Polski, to jest zasada taka sama jak w tej imprimatur, że obrano również i Pana Jezusa, bo Matka Boża idzie w imieniu Króla, mówi teologia. Jest jego przedstawicielką. Jest jego wysłannikiem. Czy teraz rozumiecie, że stawiając tak wysoko Matkę Bożą, dając jej tron Polski, automatycznie ogłosiliśmy wtedy 300 lat temu przeszło, 350, przeszło już Pana Jezusa królem. Przez Maryję do Chrystusa. W pobożności maryjnej nie ma nigdy niebezpieczeństwa, że ona zakryje Pana Jezusa. Wyjaśniałem wam tę kwestię, kiedy pokazywałem kilkanaście herezji kurii krakowskiej w swoich poglądach. Czyli Państwo zrozumieliście. Polska dała, moi drodzy, tron Panu Jezusowi nieświadomie. Więc wracam do tekstu drugi, moi drodzy, drugi tom kompendium. Kończyłem zdaniem. Jeśli ja, król świata, umęczony i ukrzyżowany dla waszego zbawienia, chcę zostać uroczyście obwołany.
Czyli czego Bóg chce? Tego, co było po uroczystościach koronacyjnych na króla w Polsce. Była koronacja na Wawelu, to już jest. Bóg tego nie chce. Chce tylko, byśmy to potwierdzili. Czyli mamy się zgromadzić na rynku krakowskim albo na Błoniach Częstochowskich, bo wtedy król już ukoronowany szedł na rynek, siadał na podium i rozpoczynała się intronizacja. Każdy stan podchodził, klękał przed nim i uznawał go za króla. Czy my już mamy koronację wawelską sobą? Został tylko plac, żeby ludzie to potwierdzili ten fakt. I teraz słuchamy jeszcze raz tych pięknych słów Pana Jezusa. Przekaż księdzu, że Polska, obierając królową moją matkę, dokonała już obrania mnie swym królem. Uczyniła to jednak nieświadomie, dlatego potrzebna jest intronizacja, moi drodzy, narodowa. A tu się okazuje, że Pan Bóg chce jeszcze moich kapłańskich ust i umysłu ku temu, aby mu zbudować podium na rynku krakowskim lub pod wałami Częstochowy, abyście przyszli i uznali. Tak, ty jesteś królem. Czyli kto z was dzisiaj mówi, Jezus Chrystus, Król Polski, nie kłamie. Bo wszystko, co robimy dla Maryi, dla kogo robimy? Dla Pana Jezusa. Czy co to jest? Nie ma większej miłości na ziemi, niż okazywana Bogu miłość przez Matkę Bożą. Miłość do Jego Matki. A że Bóg był przed Matką Bożą, bo ona jest stworzona, więc logicznie rzeczy, ta perła, która w całości jest własnością Boga, jest intronizowana, ogłaszana królową, to jej właściciel, twórca też, bo to jest takie powiązanie. Dzisiaj, moi drodzy, bijemy się tylko o intronizację narodową. Intronizacja narodowa wedle życzenia Pana Jezusa. W Częstochowie przylatuje cały episkopat, bez względu na ich fuki i gdybania. Przychodzi pan Tusk, przyjeżdża pan Komorowski, pan Tusk bierze swój rząd, Sejmu nie muszą przychodzić, bo są tylko władzą ustawodawczą, nie wykonawczą, więc silniejsza jest władza wykonawcza. Przynajmniej partia rządząca niech przyśle swoich przedstawicieli sejmowych, mają większość, bo na większości oparty jest rząd. My też zjeżdżamy, palnę im wykład, by zrozumieli w swoich kapuścianych głowach, że tu już mają króla, teraz chłopy na kolana i Stanami idziemy i ja, prezydent Komorowski, uznaję Cię, Jezu, naszym królem i za wolą naszych ojców oddaję Ci nasze państwo w Twoje władanie. Witaj, władco, u siebie. I do powiedzenia, jak było dawniej, jestem do Twojej dyspozycji. No i koniec. No i tyle się prezydent nagada. To samo powie pan Tusk, to samo powiedzą nasi biskupi. My okrzykniemy hurmem. Jeśli będzie potrzeba narodowa, no to od Alei Jasnogórskiej pójdziemy kilka tygodni w kolejce, aby każdy powiedział: Panie, ja, Paweł, spoko, jestem z Tobą. Jesteś mój. Uznaję Cię. Szukajcie głosu mojego, a pokazuję wam, bo pokazuję wam, czego pragnę. To jest proste. Bóg pokazuje pretensje do tronu polskiego, bo jest królem Polski przez fakt, że Matkę Bożą ogłosiliśmy królem, bo jej oddaliśmy całe nasze królestwo, wszystko. Kocham Polskę, mówi Pan Jezus. Chcę, choć mnie zapomniała, ale dla matki mojej okazuję jej tyle cierpliwości i daje znaki, których ona nie może nie dostrzec. Słuchajcie mojego wołania, bo dzieci moje beze mnie poginiecie. Wciąż jesteście nieliczni. Kochajcie mnie bardzo i dla was również okazuję moje miłosierdzie. Temu krajowi, ale módlcie się gorąco i nie poprzestawajcie, bo wielka jest walka o moje królestwo. Ja zwyciężę, ale czy wy zwyciężycie razem ze mną? Czy będziecie w armii pokonanych, strąconych do czeluści? To już od was zależy. Ja wam dałem wolną wolę. I choć serce moje krwawi z boleści, na samą myśl o waszym zatraceniu, o wolę waszą uszanuję. Nam chce przyjść z pomocą król, prawny dziedzic Rzeczpospolitej, na imię mu jest Jezus Chrystus Król. Potrzebna nam jest narodowa intronizacja.
Kto te moje słowa słyszy, niech się modli. Jak ma sposób pootwierać umysły rządzących, duchownych i świeckich Rzeczpospolitą, róbcie to, bo czasu, moi drodzy, niewiele. Bo jakby przez dzień lało nad Polską, tak jak dzisiaj padało nad Grzenią 15 minut, no to dzieci, nawet ta łódź, która jest w Holandii przygotowana na większe wody, nie pomogłaby nam. Amen.
Zapłać.